Miałam sen, w którym widziałam młodzieńca ubranego w białe szaty. Powiedział mi, abyś nie czynił krzywdy królowi niebieskiemu. Proszę, nie miej nic do czynienia z tym sprawiedliwym. Już się nacierpiałam z jego powodu i nie chcę więcej. Nie sądź go.
Moja droga, moim zadaniem jest sądzić. Muszę zaprowadzić rzymski ład i porządek na tym skrawku ziemi. Jestem żołnierzem i wypełniam rozkazy boskiego Cezara. Czyż mam splamić mój honor i odstąpić od władzy z powodu jakiegoś snu? Nie martw się. Wydałem go na chłosta, a potem chcę go uwolnić.
Witaj, królu żydowski.
Jeśli on jest królem, to prócz płaszcza powinien mieć też koronę.
Dość tego! Zaprowadzić więźnia z powrotem do prokuratora!
Oto człowiek.
Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj! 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 Ukrzyżuj!
Weźcie go i sami ukrzyżujcie.
My mamy prawo, a według prawa powinien on umrzeć, bo sam siebie uczynił Synem Bożym.
Skąd ty jesteś? Nie chcesz ze mną mówić? Czy nie wiesz, że mam władzę uwolnić ciebie i mam władzę cię ukrzyżować?
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry.
Tradycyjnie na każde święto uwalniam wam więźniów. Którego mam uwolnić? Barabasza czy Jezusa? Czyż króla waszego mam ukrzyżować?
Poza Cezarem nie mamy innego króla!
Nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego. To wasza rzecz.
Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas.
Słuszną ponosimy karę, ale On nic złego nie uczynił.
Zaprawdę, powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego.
Musicie być mocni mocą miłości, która jest potężniejsza niż śmierć, jak objawił święty Stanisław i błogosławiony Maksymilian Kolbe. Musicie być mocni mocą miłości tej, która cierpliwa jest, łaskawa jest, która nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, tej miłości, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma, tej miłości, która nigdy nie ustaje.
Bądź uwielbiony, Boże nasz, Boże Abrahama i Jakuba. Niech imię Twoje będzie błogosławione przez wszystkie wieki.
Pokój wam! Czemu jesteście zmieszani i wątpliwości rodzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Pokój wam, dzieci moje. Jak mnie posłał mój Ojciec, tak i ja was posyłam. Daję wam mojego ducha. Tak się właśnie wypełniły zapowiedzi proroków, że Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia powstanie z martwych. Wy jesteście tego świadkami od Jerozolimy aż po krańce ziemi. Nie lękajcie się. Ześlę na was obietnicę mego Ojca. Wy zaś pozostańcie w Jerozolimie, aż uzbroję was mocą z wysoka. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Ja was pokrzepię.
Jam jest pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków.
W imię Boga chrześcijan, w imię Boga Żydów, w imię Boga Arabów, w imię Boga tych, którzy nie znają Boga. W imię przeszłych i przyszłych lat, ratujmy świat, ratujmy świat. W imię przeszłych i przyszłych lat, ratujmy świat, ratujmy świat. Nie obcy język, nie kolor skóry, nie strachu więzy, nie rozkaz skóry, nie inna wiara, nie inne plemię, nie z nieba kara, nie wzbudzę siebie.